Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Psalmu trzydziestego drugiego, Psalmu Dawidowego, w którym czytamy tak. Błogosławiony ten, któremu odpuszczono występek, którego grzech został zakryty. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, a w duchu jego nie ma obłudy. Gdy milczałem, schły kości moje od błagalnego wołania przez cały dzień. Bo we dnie i w nocy ciążyła na mnie ręka Twoja, siła moja zanikła jak podczas upałów. Grzech mój wyznałem Tobie i winy mojej nie ukryłem. Rzekłem, wyznam występki moje Panu, wtedy Ty odpuściłeś winę grzechu mego. Niech modli się do Ciebie każdy pobożny w czasie niedoli, gdy wyleje wielkie wody, do niego nie dotrą. Zobaczcie, że w tym psalmie, w psalmie Dawidowym, Dawid mówi o bardzo ważnej rzeczy, że doświadczył szczęścia, że doświadczył błogosławieństwa wtedy, kiedy wyznał swoje grzechy, kiedy jego grzechy zostały mu odpuszczone. Bo gdy milczał, werset trzeci i czwarty mówi nam o tym, że gdy milczał, to sech, wysychał, jak podczas upałów letnich. Siły mu brakowało. Ale kiedy w piątym wersecie czytamy, wyznał grzech, Bóg mu odpuścił. Bóg przyszedł i odpuścił. To nam pokazuje, że też Bóg jest tym, który chce naszego oczyszczenia. Nie chce, żebyśmy żyli w obłudzie. Chce, żebyśmy byli uczciwi przed Nim. Bo w siódmym wersecie czytamy tak. Ty jesteś ochroną moją, strzeż mnie od ucisku. Otaczasz mnie radością wybawienia. Kiedy przychodzi wybawienie, doświadczamy radości. Dzisiaj Pan Jezus jest naszą arką, naszym schronieniem, w którym możemy czerpać bezpieczeństwo w Jego obecności, kiedy jesteśmy z Nim, kiedy jesteśmy szczerzy i nie żyjemy w obłudzie i dwojakim życiem, ale kiedy jesteśmy uczciwi i prawdziwi przed Nim. Prawdziwe przebaczenie nie wycisza sumienia, ale po- pozwala nam wrócić do społeczności z Bogiem. Szczęśliwy ten, któremu odpuszczono winę, mówi Dawid. Nie dlatego, że jest bezbłędny, nie dlatego, że jest doskonały, ale dlatego, że przestał ukrywać, przestał żyć w obłudzie. Psalm ten przypomina nam, że nasze milczenie męczy nas, nasze serce, a prawda, nawet ta trudna, przynosi ulgę. Bo przebaczenie, którego możemy przy-, doświadczyć od Boga, nie jest słabością, ale jest drogą do wolności. Dlatego żyjmy w wolności, wyznawajmy nasze grzechy i przyjmujmy przebaczenie, abyśmy doświadczyli szczęścia, prawdziwego uwolnienia od grzechów. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia sobie na dobry dzień w poniedziałek. A już dzisiaj zapraszam Was na niedzielne nabożeństwo do naszej kaplicy. dziesiąta trzydzieści będę dzielił się słowem, które zatytułowałem Słuchanie z wiarą. dziesiąta trzydzieści w kaplicy i na Facebooku oraz YouTubie. Radości w Panu, błogosławionego weekendu.